Cześć i siemanko, z tej strony Kozak, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy sobie w Margo. Dzisiaj wam powiem, dlaczego ja twierdzę, że Margo jest pierdolone jak skurwysyn. Dlatego jest zjebane, że dodali kurwa takie chujowe bony do legend. Ostatni ratunek może być ok jeszcze. To powiem, ostatni ratunek jest spoko. Ale dotyk jest tak spierdolony, że to jest dramat. Jak wam wejdzie ten dotyk, choćby cudem, ja mam dwa dotyki, to i tak gówno da. Nawet jakbym miał, kurwa, nie wiem, 500, kurwa, to jeszcze bardziej by to spierdoliło grę, ale chuj. Dobra. O co chodzi z dotykiem? Na pewno już każdy wie, bo to już jest dość długi czas. Ten dotyk. Ale dobra. O, ten zmieniony dotyk. Tak, jak kiedyś weszedł wam dotyk przed zmianą tego, no to normalnie leczyło was do fulla w trakcie walki. Do tego stanu, co praktycznie żeście mieli. A teraz jak wam wejdzie dotyk, to was uleczy 200, 300, zależy jaki poziom, nie? No i tak czy siak, jak wam ten dotyk wejdzie, to i tak kurwa na hita możecie zlecieć, nie? Jak ktoś odda turę. A teraz dlaczego druga sprawa. Typu Lambo, te kolosy i tak dalej, to też jest takie gówno. Kiedyś było tak, że po prostu kurwa nie było czegoś takiego, były tytany, herosi, E2, elitki, nie? I sobie kurwa leciałeś sobie na elitkę i było zajebiście. Lotłeś hero, Unii się cieszyłeś. No, starzy, ci co już grają paręnaście lat w tą grę, no to na pewno wiedzą, o co mi chodzi i tak dalej. A teraz jest to tak zjebane, że po prostu idziesz sobie z jakimiś nobami, ubijasz sobie kolosa, lotasz hero i kosisz. No i taka filozofia w tej grze teraz jest. I to jest tak zjebane, bo na przykład ja, żeby głupie, powiedzmy te łapki Starma z wilka zdobyć, to kiedyś to musiałem się namęczyć naprawdę długo, długo, żeby choćby z głupią to elitę złapać, tą E2. A teraz to, no, teraz to już można sobie takie łapki dość, że kupić za grosze, no czy ja wiem za grosze, no z 20M są warte, na pewno, z 20, z 25 na te czasy dzisiejsze i tak dalej. I co ja teraz powiem, dlaczego ja sądzę, że Margonem jest spierdolony przez samych swoich twórców. Zaraz wam pokażę, dlaczego ja tak twierdzę.
A twierdzę tak, dlatego że eventy kiedyś były zajebiste. Kiedyś były najlepsze eventy w Margonem. A teraz tu jest tylko kopiuj, wklej, kopiuj, wklej. I mamy Halloween. Fajnie, nie? Nowa mapka, super. Chuj, że to jest Nithal. To jest kurwa Nithal. Tylko przerobione. Bez NPC-ów, tylko są NPC eventowi. I tyle. Nic kurwa więcej. No i herosi tam, wiadomo. Herosi może jeszcze są spoko. I tak dalej. Ale co ja tutaj chcę wam pokazać? Dlaczego ja twierdzę, że teraz eventy są spierdolone i zrobione na odpierdol? Dlatego, że zobaczcie sobie na te itemki. Fajne, nie? Fajne, ale fajne były to parę lat temu. I dalej są jedne i te same. Kopiuj wklej, kopiuj wklej. I tak jest praktycznie ze wszystkimi. No może orbów jeszcze nie było tam chyba ze 2-3 lata temu, z tego co pamiętam. Ale wiem, że tarki były na tańca i tak dalej. Orby chyba te tarcze na magów ostatnio dodali, te pomocnicze i tak dalej. No to może jakiś tam plusik mają. I teraz tak. Tak samo strzałki, no też w miarę byłyby spoko, ale jakie drogie są. To już kurwa nie wiem, czy czasem nie lepiej nie kupić zasyły, ale spoko. Tak samo co się też zjebało w grze. Syły na smocze łuski też do dupy. Jedna smocza łza to była jedna smocza łza. Jedna smocza łuska to 75 łusek, to macie tak jakby jedną smoczą łzę. To też zjebali. To wam mogę też powiedzieć i to bardzo. Dlatego, że po prostu kiedyś na przykład loterie też były lepsze. Nie pamiętam, gdzie tutaj się robiło loterię. Już nie robię właśnie tych loterii całych, bo to jest od dupę rozbić. No i tak samo wracając do legów, tak samo są oni niby ta krytyczna osłona, niby powiększyli tam ileś tam procent, nie? Może to też w miarę by szło, nie wiem, nigdy nie miałem krytyka, ale jest ok. W miarę. Co tu jeszcze bym mógł powiedzieć, że jest zjebane trochę w tej grze? Zjebane jest to, że eventy, same eventy były całkiem inaczej robione niż do teraz. Loteria, głupia loteria jest w ogóle tak źle zbalansowana, że to jest dramat. Tu są stroje, to nie. Ja już nie pamiętam. Tutaj mamy te losy. I zobaczcie sobie, ile los kosztuje. Prawie 1300, zaokrąglam. Smoczek łusek. Za jeden ten kuferek. W sumie nie wiem jak to, bo nie kupowałem jeszcze takich kuferków. Oprócz tych z premium, co żem kupował.
No to takie to żem kupował. No to tam mniej więcej wiem, ale na przykład tu z tego, no to trochę lipa tak czy siak jest. No na przykład tutaj mamy za 99. No i zmienili znowu wartość, nie? Na przykład były kiedyś kupony i na przykład teraz jest wartość 99 smoczych łusek. A kiedyś, w sumie kiedyś to nie wiem, w zeszłym roku to było chyba, no coś koło tego. To zamiast 99 smoczych łusek było 75. A jak wiemy, 75 smoczych łusek to jest jedna smocza łza. Czyli jako tako wychodzi, musimy kupić dwie smocze łzy, czyli łuski, czyli 75 smoczych łusek, żeby kupić... Znaczy no, kurwa, wiecie, o co mi chodzi, nie? Dobra, już będę czuł tą krytykę, kurwa, w komentarzach. A, nie musi się wysłowić, chujem jesteś i tak dalej. Tak samo z tymi runami, smocze runy, to też był fajny patent na to, że jak kupowałeś sobie smocze, tam łuski i tak dalej, to ci podwojało. No to to jest akurat spoko, ale trudno jest zdobyć, bo to idzie z herosów, z tytanów. No z E2 już nie pamiętam, czy wypadała, czy nie. Chyba ja, ten unikat taki co 5 chyba dodaję. Coś takiego to było. No i co o przedmiotach na przykład bym mógł powiedzieć w tej grze, czy są zjebane, może i nie. Może bym tak nie powiedział, że są spierdolone. Tutaj mam na przykład pamiątkę z niby wyspy z 2012. Takie pierdołko, pierdołka, ale jest. Ważne, że jest na zawsze. I można ją używać co 10 minut. No niby takie gówno, ale zawsze coś. Może itemki, na przykład te za walutę eventową są tak do dupy, a co wracając do kolosów, to tak jak mówiłem, idziesz, 3 dni stoisz, nawet tydzień, pyk, lega ci spadnie, bo możesz sobie go bić codziennie, raz, czy tam 3 razy nawet dziennie, zależy ile sobie postaci zrobisz na danym świecie. No i w sumie to by było w sumie na tyle, co ja mogę więcej mówić. Jedynie co bym wam chciał powiedzieć, no to chciałbym zaprosić was na drugi kanał, który jest oczywiście będzie w opisie pod tym filmem. I chciałbym jeszcze dzisiaj powiedzieć, jakie filmiki byście chcieli z gier, na przykład z Wiedźmina 3, Dziki Gon, Dark Souls 3 lub Bloodborne, więc piszcie tu w komentarzach. To by była taka moja mała recenzja na temat tej gry, co teraz jest. Tak samo wam chciałem pokazać, że na przykład teraz jest 16 już prawie. To kiedyś jak się weszło do Ithan, to było w 3 dupy ludzi. A teraz pewnie nie będzie kurwa prawie nikogo.
W sumie kurwa nie sprawdzę, bo tu nie mam dodatku. Dobra, ale jest jedna osoba. No i w sumie dwa, bo jeszcze ja. A tak to jest kurwa Ithan puste. Tu nikogo nie ma. Wieczorem, w niedzielę, w sobotę byłem i tak samo nikogo tu praktycznie nie ma. No dobra, może tu ktoś, parę tu osób jest, ale to jest kurwa max. Tak ludzie chyba pouciekali z tej gry, przez te chyba bonusy i tak dalej. Wartość właśnie legend. No tutaj przy aukcji jest troszkę więcej ludzi. Tak samo <clears throat> wartość legend na Kataha spadły tak, że ja jestem w szoku. Maska z Alka, co mam na tropku, była warta ponad 1 G, a teraz jest warta, ostatnio widziałem chyba, no już jest 850. Tak właśnie to ten. Tak to właśnie lecą właśnie legi w dół właśnie przez to. Tutaj mamy właśnie jakieś inne nowsze legendy. No oczywiście ja ich nie znam, bo mało co grałem, bo odechciało mi się grać po prostu w tą grę. Właśnie przez to nawet w sumie buty Seta są dalej na takie drogie, jakie były w sumie. No w sumie buty z Gonsa też. To nie jest tak źle, ale i tak, czy siak, dużo rzeczy tutaj twórcy zjebali. I możecie się z tym zgadzać albo nie, ale jakbyście teraz sobie porównywali starą sprzed kilku lat tą grę, a teraz, to wierzcie mi, żebyście chcieli grać na tym starszym Margo niż teraz. Więc to byłoby wszystko.